Witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie nieszczęście, jakie mnie spotkało, czyli kapeć w koparce. Mam taki zestaw do naprawy metodą sznurową. Nic nie było widać, praktycznie szukałem, szukałem i pojedyncze bąbelki zaczęły wychodzić. Dwa takie przyrządy, jeden do zrobienia takiej dziury, drugi do wepchnięcia sznura, klej i naprawiamy to metodą, jak to mówią, gospodarczą. Pompujemy i zakładamy koło na koparkę i gotowe, tak. Minusem tego jest, że w koparce nie ma sprężarki. Musiałem koło zdjąć, przywieźć na warsztat, zrobić, napompować, zawieźć i dopiero założyć, tak. Powinny być sprężarki na koparkach, po to, żeby właśnie takie rzeczy można było na koparce zrobić bez żadnego zbędnego wożenia, przywożenia i tak dalej, tak. Oponę przywiozłem naprawioną, sznur założony. Tak to wygląda. No. Jak nie muszę korzystać z napraw wulkanizacyjnych, to nie korzystam, robię sam. Każdy wyjazd to jest przynajmniej te 150 zł trzeba zostawić. I co? Odpalamy koparkę, trochę ją muszę podnieść, bo ona jest teraz w tej chwili za nisko, jest oś. Zakładamy koło i koparka z powrotem wróci do życia, tak? Wrzucę Wam timelapsa. Założymy koło. Dzisiaj robota skończona, można się brać do czego innego. A przy okazji Wam powiem, że dookoła domu mam wysypane tym tłuczniem kolejowym i zamówiłem sobie kostkę Polbruk. Pół roku temu byłem się pytać o kostkę, czyli 40 zł brutto za metr kwadrat. Mówię, nie, to za drogo.
Byłem w zeszłym tygodniu. Zeszli na ziemię 32 zł za kostkę. Brutto, tak? 26 netto. Zamówiłem kostkę, będę obkładał kostką dookoła domu. Taras mam zrobiony. Co obrócimy. Taras mam zrobiony. Zostało trochę gruzu, bo płytki są gównianej jakości generalnie z Castoramy, ale spodobał nam się wzór, tak? Taka deska. I położyłem sobie też właśnie taras, bo były pomysły, żeby tu zrobić to w desce kompozytowej, w desce drewnianej, w kostce już w polbruku. Koniec końców decyzja zapadła, zrobiliśmy to w tej płytkach. No takie płytki z Castoramy za 35 zł. Tarasu jest 45 metrów. Obleciałem raz, dwa, trzy. Jeszcze tam jakieś drobne poprawki są. Trzeba będzie porobić w fudze. I generalnie jest skończony. Jak się pytałem, ile za położenie, to dzisiaj sobie wołają po stówce za metr kwadrat. Stwierdziłem, że to jest absurd. Żebym ja 4,5 tysiąca dał za położenie płytek, które kosztowały 2,5 tysiąca, tak? No, dzieciaki mają biwak. Teściowa z Niemiec przywiozła namiot. Myślałem, że będzie jakaś dobra jakość tego namiotu. Te wszystkie śledzie, gwoździe, to plastelina jest twardsza od tego materiału, z czego oni to robią, tak? Więc czy Polska, czy Niemcy, takie samo gówno. Kopałem tutaj winogrona w zeszłym roku wsadzone, kopałem słupki, pojechałem po łaty. Wyobraźcie sobie, że nie dostałem łat, będą za jakieś 2 tygodnie dopiero, tak? Nie ma materiału w tartaku, nie ma z czego zrobić, tak? Absurd kolejny. Dobra, na dzisiaj się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.